Młodym wykonawcom życzę, życzę wielu sukcesów oraz czerpania, czerpania przyjemności z tak przepięknej dziedziny, jaką jest muzyka. Mam nadzieję, że dzisiejszy koncert stanie się początkiem waszej życiowej drogi muzycznej. Dziękuję bardzo.
Dobrze, że Państwo jeszcze nie wyszli. Proszę Państwa, chciałem, no, <laughs> chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim dzisiejszym wykonawcom. Brawa jeszcze raz dla wszystkich, którzy dzisiaj wystąpili. Ten pierwszy koncert na pewno zapadnie w pamięci wszystkich, i tych, którzy dzisiaj występowali, i tych, którzy dzisiaj słuchali. Bardzo serdecznie dziękuję rodzicom, którzy również włożyli wielki wkład w edukację swoich dzieci, bo umówmy się, trzeba im przypominać o tym, że trzeba poćwiczyć. Zgadzamy się wszyscy, prawda? Trzeba, to jest dla nich dobra, ale później, kochane dzieci, to są efekty. To są efekty. Dzisiejszy koncert pokazał, jak naprawdę dużo potraficie już. Proszę Państwa, jeszcze raz brawa, ale już nie za wykonanie utworów, tylko za zachowanie na scenie. To jest bardzo istotna sprawa. Wszyscy dzisiejsi wykonawcy wspaniale zachowywali się na scenie, wspaniale wyglądali. Wiecie Państwo, scena ma swoje prawa i tutaj no, musimy uczyć naszych młodych adeptów sztuki, by pięknie wyglądali, ale również pięknie prezentowali się na tej scenie, potrafili się pięknie ukłonić. Bardzo serdecznie brawa za to właśnie. Bardzo. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim nauczycielom, którzy przygotowali dzisiaj, dzisiejszy koncert. Dziękuję akompaniatorom. No i oczywiście zapraszam na inne koncerty. Inne koncerty, które w naszej szkole odbywają się bardzo często. Ja wierzę, że wszystkie te osoby, które dzisiaj wystąpiły, będą koncertować co roku, a nawet kilka razy w roku i spotkamy się z niektórymi za cztery lata, z niektórymi za sześć lat na dyplomach ukończenia naszej szkoły i będą się równie pięknie prezentowali, a nawet lepiej. Mam nadzieję, że wszystkich zobaczymy na tej scenie. Nikt nie będzie rezygnował, prawda? No, no właśnie. Nikt nie będzie rezygnował, bo nie ma takiej potrzeby. Proszę Państwa, yy, bardzo serdecznie dziękuję Państwu za to, że przybyliście tak licznie. Mam nadzieję, że następny koncert, jaki zorganizujemy, to spróbujemy zorganizować miejsca siedzące również na y, korytarzu, dlatego że nie spodziewaliśmy się aż tak dużo osób. Dziękujemy bardzo serdecznie za to i zapraszamy na wszystkie inne koncerty. A Wam, młodzi wykonawcy, życzę tak wspaniałej publiczności zawsze i tak wspaniałych wielbicieli. Wiemy, że już jeden Ma wielbiciela. To są wspaniałe chwile, proszę Państwa. Miejmy nadzieję, że one się będą powtarzać. Chwile wspaniałe. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia następnym razem.